Witam bardzo serdecznie, Riley z tej strony, dzisiaj sobie zagramy Onryo albo Sadako, jak kto woli. Macie tutaj mój build, wezmę sobie taki dar, aby był. Tutaj macie hak plagi, przypływ gniewu, Pain Resonance, Barbecue Chili, bezlitosny sztorm. W miarę dobre perki, tutaj macie jeszcze moje addony. Nie biorę nic więcej, bo się nie opłaca, <laughs> opłacza. I tyle. <laughs> Dobra. No to co? Widzimy się w meczu, nie? Załadowało nas. Mamy tutaj parę osób. Nic nie zmieniłem, jak widzicie. Trzeci prestiż. Poziom 12. Wszystkie trzy perki mam u niej. Swoją drogą zapomniałem wspomnieć, lekko zmodyfikowałem loadout. Loadout jest wzięty od streamera Wild Rage 215, więc zapraszam na jego Twitcha. Bardzo fajny gość, pomaga z wszystkim. Zamieniłem popa na jeden z haków plagi, tylko nie pamiętam już który. Oho, za co my tutaj mamy? Okej, zwiększa szczęście i mój. Dobrze, no widzimy się w meczu. Załadowało mnie do meczu. No taka średnia mapa, szczerze. Przedszkole. Dobra, musiałbym iść w tamtą stronę. Ej, co? Czemu ja widzę jego aurę? O co tu biega? Nie mam pojęcia.
Nie wiem, czemu widziałem jego aurę. Widzowie, nie mam pojęcia. Mam daleko do haku plagi. Nakładamy potępienie. Na trzech osobach, bo czemu by nie. Tego gena pode mną robią. Wyjęła mi kasetę z telewizora. Tutaj też. A, bo ja się tutaj teleportowałem, to dlatego. O, proszę. Nie miałem Bloodlusta. Ta... Nie tapik? O, proszę. Dobra, nie. Na razie nie chcę się z nią gonić. O! Żartowałem. Ale okazja. Szkoda jeszcze, że ani razu nie miałem nigdzie blisko Scorch Hooka, ale trudno. Jeszcze kolejny efekt potępienia. Jak oni to zaraz padną. Tam pewnie robią. O! Laurie Strode. Idealnie się składa. Ona już umiera przecież. O, tu jest Scorch Hook. Nie, stój tu. O! Pięknie. Granie Sadako jest fajnie. Zdjęli ją z haka. Ale ja już nakładam Scorch Hooka.
Kurde, nie wykorzystam jeszcze drugiego perka. Przez to. Wy chyba dobrze wiecie, co usłyszałem. Kroki usłyszałem. O, proszę, na nikogo potępienia nie założyłem. Tu będą robić gena, bo tutaj nie ma TV-ka. Jednak nie. Tam. O, właśnie, wyłączyli mi tam TV. Tu będzie. Niestety bad luck. O, no i od razu quita dała. Co poradzić, prawda? Dobrze, że Dead by Daylight naprawiło ten problem z tymi osobami, co quitują. A no tak, barbecue. Dobra, tą sobie możemy od razu zabijamy, jak szef. No, o, dobra, mamy pierwszego trupa. Wreszcie. Zapomniałem przecież, że ja ich widzę, ale nie, bo ja ich na początku rundy widziałem, bez sensu. Jak będzie mi ktoś mógł w stanie to wytłumaczyć, to będę wdzięczny. Na Mikaeli nabiłem. O! Perfekcja. A, mi ostatnio... Ona jest ostatnia, aha. No to teraz szukamy włazu, widzowie. No niestety, byłem szybszy.
O! Idealnie pod telewizor. Niestety. Nie mogę jej jeszcze zabić. O proszę, czy jeszcze nie wprowadzili tej zmiany. Dobra, łatwe 4 kile. Bardzo łatwe. Ajajaj. Szybki meczyk. Ile on trwał? Z 7 minut. No i łatwy. Trzeba napisać GG. Najwięcej punktów z nich wszystkich. Ta quita dała. No i jeszcze jeden meczek może zagramy. Tak w sumie można zrobić. Dobrze, no to widzimy się już w meczu. Znalazł nam mecz wreszcie po chyba paru minut czekania, nie wiem, z 5 może max. Dajemy ready. Jak widzicie, nic tutaj nie pozmieniałem. O, na ten perk zmieniłem z popa. Moim zdaniem to jest turbo dobry build, bo się dwa scourge stakują tak naprawdę w jedno. I jeszcze gram Sadako, więc się mogę od razu tam teleportować, jeżeli telewizora nie wyłączą. Mam jeszcze rysunek kręgu po to, że jeżeli już wyjmą tą kasetę z tego telewizora, no to jak ja ich dorwę, a mają ją w ręku, no to każdy dostaje efekt potępienia. Sadako jest w miarę bardzo prostym killerem, tak naprawdę. Trzeba tylko ogarniać, kiedy się teleportować, gdzie się teleportować. Okej, rozpoczynamy. O proszę, już 12 minut filmu. O, no to fajnie. Jest problem. To mi utrudni grę. To mi też tak w miarę utrudni grę. No trudno, no widzimy się w meczu.
Bardzo szybko załadowało nas do meczu już. Lecimy od razu na start. Do prawego generatora. Cholera, o. Mamy tutaj pierwszego delikwenta. O, ale poszło. A my tu mamy skurcza obok. Wykorzystam sobie go, trudno. Raczej się tak nie powinno robić, ale ja wolę wykorzystać. Od razu się ukrywamy, teleportujemy się tam. Barba mi tak wskazała. Okej. Jeszcze mam... O, koleżanko, co ty próbujesz? Nie warto tak było robić. Mam tutaj drugiego Scorch Hooka. Wykorzystam sobie też go w bardzo dobry sposób. Od razu barbę sprawdzamy, czy ktoś jest. O! Nadal to jest najbliższy hak. Przysięgam, tak te haki są teraz daleko, że to głowa ma. Są blisko. Oho! Pójdę sobie za tym, czemu by nie.
Okej. O, zapomniałem o tym. No. Ten ma już drugie wiśnięcie. Stał mi jeden pop, muszę sobie go oszczędzać. Przy TV-kach, lewa strona. O, porobiła mnie. Fart. Bardzo dobry fart. Od razu ją powieszę, barba mi zadziała. Tak jak mówiłem, barba mi zadziałała. Dobra, niech sobie mają chwilę tej wolności. Dobra. Dobra, tutaj mam obok normalny hak. Oszczędzę sobie jeszcze tego popa. Znaczy Pain Resonance. Ale pójdę sobie tutaj. O! Mamy pierwszego trupa. Panią Larę Croft. Nie wyłączysz mi tego telewizora. Ją sobie będziemy mogli już zabić. Co ona robi?
No to co? Giniemy. Pierwszy trup. 5 generatorów. Dobra. Od razu się trzeba tepnąć tam. O właśnie. Bardzo, bardzo dobry trop. Skopię sobie tego gena. I tak mu nic nie zejdzie, ale to są punkty. Scorch Hook. No niestety. Drugi trup. Będzie za sekundę. O! Zdebugowałeś mnie, nie ma problemu. Gratuluję bycia głupim. Dobra, kolejny trup. Dobra, włas. Teraz znaleźć jeszcze go trzeba. O! Mam włas. Teraz to tylko za jej śladami muszę podążać. A, ona adrenalinę miała. A, niestety. Drugi meczek też wygrany, 3 geny. Bardzo dobrze mi poszło.
Kurde, ta Sadako jest naprawdę dobra. 2 kile z powodu telewizorów. Dobra. Bardzo wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Lajkujcie, subujcie, bo staram się robić dobrą robotę. Z każdym dniem jestem coraz lepszy w Dead by Daylight. Pamiętam, jak jeszcze 3 tygodnie temu zaczynałem, jak byłem takim noobem. A teraz? Teraz to już łopanie, nie? Te czasy. Pokażę wam jeszcze, co oni mieli. Mieli takie te. 42 prestiż. I zginął jak głupi. Dobra, bardzo wam dziękuję i do następnego. Trzymajcie się.